No i ziomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w, w pierwszym odcinku na moim nowym kanale xMixeer Plus. Yy, jak widzicie, jest to pierwszy odcinek z... czego to jest? No, z, z, z czego, no? Yy, z Minecraft yy, Play Games. Kurde, bo och to. Jak wy widzicie, gra, gramy się na serwerze Minefox. Oczywiście link, link będzie do pobrania w opisie. Mm, słuchajcie, bez przedłużania będziemy zaczynać. Ja myślałam na początku, żeby... Jak będziemy sobie ogólnie chodzić po tych wszystkich serwerach, tak myślałem, że będziemy odtąd dotąd tak szli, a zakończymy na survivalu, bo to survival, no to wiecie tam. Chyba że zobaczymy zresztą. Dzisiaj myślałem, żeby zacząć od Mob Areny. Tak? To wprowadzimy takiego typ, typka. T, człowiek. T, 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 T. A jak nie działa, to klikamy na to. O, i tu sobie wybieramy, co to było? Yy, Mob Arena. Jeee, te po mnie. I to się tu szło. Yy, nie tu. Nie tu, o. Czekajcie, podgłoszę trochę. Yy, obserwuj dołącz. A będziemy cztery tam. Ta arena już tak cieknie. Jest! Yy, klasy gra. O, za ileś mamy tam sekund, okej, tu mam klasy gra. Co tu mamy? Bloker. Diamentowa zbroja, zaraz miecz, pięć steków, pięć steków, dziesięć chlebów i dwie mikstury regeneracji. Dobra. Żelazna y, rycerz, żelazna zbroja, tak sobie miecz. Ty dobre. Skórzana zbroja, łuk, nieskończoność jeden. Mhm. Paladyn. Y, złota zbroja, żelazny miecz, łuk, czysto ilość strzał. I ty może sobie weźmiemy paladyna. Paladyna albo rycerza, co mówicie? Paladyn ma złotych jabłek dużo. No to bierzemy paladyna. O, je, mamy złote jabłko, ale zarobiście, bo to jakby połączenie łucznika i jeszcze jednego.
Tylko nie jedź do lawy.
Jak to tam? Zobaczymy mapę przy okazji. A to takie coś, tak? A tu nie możemy, są klasy V I P, co nie? O. O i są. Cien, kolczuga. Jezu, dobre i zarąbiste. Nieumarły koń. Sultan, aha, nie mogę, przecież <laughs> grifem nie jestem. Ile zostało? sto trzydzieści minut. Lol, kurna, ile lawy. Kiedyś byłem, ja byłem w takiej mapie, co wszędzie, kurde, dziury i wszędzie do lawy tylko mogłeś spaść. Ale słuchajcie, wiecie co, ja zrobię krótką przerwę, żeby już tak nie zam-, żeby tutaj już tak długo nie czekać, okej? Dobra, słuchajcie, już tu jest kilka sekund zostało i ja zapomniałem jeszcze powiedzieć, że tu, jak wiecie, tam kasę się zarabia na każdej arenie, więc jak zarobimy na tej arenie, to na drugiej też będzie. Więc yy, na wszystkich, jak będziemy przychodzić, tak wszystkie tam wokoło, To wiecie, będzie... Tam będziemy sobie będziemy się starali jak najlepszą sumkę zdobyć.
Cięcie.
Ale co, zaczęło się, więc zaczynamy. Czy będą gdzieś spawnić, ale na razie później się będzie ich dużo spawnić, więc wiecie. No na razie to jest na, na zarąbiście dużo. O Jezu! Nie, zabiłem jednego. Jo, ale klucz pierdzieliło. No fucking. Ech! One się spawnią nie wiadomo gdzie.
Bo
On coś niewidzialny jest? E, lol.
nie widać.
Hm. Masz ty ciulu, ale lagi. O fuck, lagi. Idź ty ciulu. Wow. Mm, jakie lagi. No spierdzielaj z tego świata. Jezu, myślałem, że to jakiś kurde... Jezu, jaki mob, ale okej. Fala trzecia. Gdzie mnie zawsze pająki biją, ej? Co one do mnie mają? Dzięki. Czekajcie, z tym przez złote jabłko. O, bo teraz już się zaczyna groźnie robić. Kurde, no gdzieś mi zasłonił. Zostaw tego ciula! Nawet go nie znam, ale zostaw go. Czemu na mnie wszystkie pająki zawsze rzucają? Bez sensu, kurde. No idę ci pomóc, ciulu. Jesteśmy koksami. Jeszcze. Nie przegrywamy jeszcze.
Jesteśmy koksami.
Okej, jeszcze nie przegrywamy. Zostałeś na... Mam dychę! <laughs> Jestem koksem, mam dychę. What fuck? Ile, ile zombie? Fuck, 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 fuck. Jeszcze mnie Baśka strzela. Przecież do koksa.
Jeszcze!
Jest! Koksa zdążyłem zjeść. Już koksu ze mnie. Dużo ich już jest. Idę ci pomóc! A, spierdzielaj. Ciekawe, kto przeżyje ostatni. Zjadłem koksa, nic mi gówniarzu nie zrobisz.
Po prostu są potworów.
A! Jezu!
I duchów, i systków.
Jezu, ile, ile, ile ich tu jest, kurwa, ile ich tu jest?
I systków, i systków, i systków, i systków.
Słuchajcie, mam mało miejsca na dysku. LOL! Kolczasty... Słuchajcie, cześć, jak widzicie, my już jesteśmy po rozgrywce, jesteśmy tutaj i... W ogóle było nas trzech, ja i jeszcze jakichś dwóch gostków. Pigmeny się kurde na nas rzuciły, w jednego z łuku strzeliłem i...
<laughs> Wszystkie na mnie rzuciły, ale jakoś tam, zobaczymy, ile zarobiłem. Yy, money. Ło, ale miałem, miałem już tam trochę kasy, ale zarobiłem sporo. Wiem, że tam dychę w którymś zarobiłem, starciu i... Yy, taki bug. Ale słuchajcie, no co, ja się będę z wami żegnał do następnego drugiego odcinka. Te, te na serio będą już częściej rzucane. Ym, postaram się z teraz zmontować i zapisać od razu. Nie wiem, kiedy wrzucę. Ja okażę dopiero. Więc co, następnej areny, następna będą chyba The Wallsy, więc myślę, że będzie te również ciekawie. Więc co, trzymajcie się, no i cześć.